Cześć, z tej strony Hogaty Jaś, witam Was w drugiej części Squad Builder. Popatrzyłem już na albumie, wybrałem sobie jednego obrońcę. To będzie Jordi Alaba, jakiegoś takiego rezerwowego. Jordi Alba, przepraszam, Alaba. I będzie też na pewno sobie może wezmę na rezerwowych Pedro Rodrigueza. Albo zrobię tak. Wezmę sobie Lukę Modricza. Luka Modric. 53. On ewentualnie wejdzie do głównego składu. A to tylko mówię ewentualnie, bo to nie jest pewne. Sigthorsona ani Sigurdssona nie wezmę. Marco Verratti pomyślę. Może sobie kogoś z polskiego składu, bo tak naprawdę mamy tylko jednego. A sobie weźmiemy następującego Arkadiusza Milika. Ilik. <laughs> Arek. Jestem Arkadiusz, jestem Milik. I drugim Polakiem będzie Grzegorz Krychowiak. Po Krychowiaku będzie jeszcze jeden. Krychowiak. 83. Krychowiak jest. I jeszcze będą dwaj Polacy, czyli Krzysztofa nie będzie. Zobaczcie, jacy są jeszcze Polacy. Zacznijmy od tego. Sobie zobaczę tutaj na ulotce. To też powinno być jakieś takie coś właśnie. Lewandowski wiadomo. Gdzie jest Polska? Polska. To jest Polska. Może być Sebastian Mila. Mila? Formation, Top Channel, Player. No na pewno bramkarza nie wezmę. Ale tej pary zawodników, to chyba już będą wszyscy zawodnicy z Polski, ta trójka. I wezmę na pewno jeszcze Paula Pogbę. Pogba. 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 Jest tak dużo tych Pogby.
Dobra, to poczekam na Paula Pogbę chwilę. Jest i Paul Pogba. Po Pogbie skorzystam sobie z usług następującego zawodnika o imieniu. Chciałem powiedzieć Karim Benzema. Nie. O imieniu Wayne. Wayne Rooney. To właśnie o niego mi chodzi. Ja chcę zobaczyć, jak taka jego karta wygląda. Fajnie. Skorzystam sobie z usług. Tutaj też w niektórych klubach mam, znaczy w reprezentacjach mam jedenastki, więc łatwiej, a jak nie mam już całych zespołów, to mi łatwiej rozpoznawać go. Mowa była o Konopliance, teraz mi się przypomniało. I o Buraku Yilmazie. Zacznijmy od Buraka. Burak. I Yilmaz. Burak Yilmaz. Czy jest taki we FIFA? Jest Burak Yilmaz. Jest Yilmaz. Po Yilmazie tak myślałem, że to będzie Konoplianka. Ewen Konoplianka. Co? Konoplianka. Ewen Konoplianka. Czyli zawodnik Sewilli. Czy Konoplianka będzie tak miły? Nie wiem, co się dzieje z Jewengiem. Może mi się później pojawi. Ale teraz lecimy dalej. Gareth Bale. Uuu, ile ma kart. O, Kin mi się pojawił, ale ja Kina nie chcę. Ja chcę za niego Jewenga.
Konoplianka! Konoplianka się nie pojawia. Konoplianka. Konoplianka. To jest dobrze napisane. Chyba Konoplianka się na mnie obraził. Ale nie wiem, nie pytałem się go. <laughs> Chyba to jeszcze nie będzie koniec, bo mam jeszcze parę takich zawodników, z których można byłoby korzystać, na przykład z Czecha, ale chyba Czecha raczej nie wezmę. Sissoko.